Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Czyli zaczynamy dzisiaj tak zwaną krokusową rewolucję. Chcemy, że na wiosnę już zakwitło, żebyśmy czuli tutaj się pięknie, spokojnie i żebyśmy chętnie odwiedzali ten park i przychodzili tutaj wypoczywać. Także dzięki Wam myślimy, że to się uda i zapraszamy do wspólnego sadzenia.
Krokuski to małe cebulki w tej chwili. To są cebulki jednoroczne. Dzisiaj będziemy je sadzić, a dopiero na wiosnę będziemy widzieli efekty. Tak? Na wiosnę jak przyjdziecie, gdzieś tutaj mniej więcej marzec, kwiecień, zobaczycie piękne krokusy. Efekt waszej pracy. Zobaczycie kwiaty. Generalnie tutaj będzie jeden kolor, jaki to będzie niespodzianka dla was. Tutaj jest piętka na dole, widzisz? To tym do dołu. Na górze jest taki lekki czubeczek, kiełek. I tak. I kładziesz. Następną, następną. Śmiało. O. Nie, troszkę rzadziej. O.
Towarzystwo Przyrodnicze nad Drawą wspiera dzisiejszą akcję, jest jeden z głównych inicjatorów. Warto organizować takie akcje?
Myślę, że warto. Wszystko, co upiększy nasze miasto, jest godne popierania. Chciałbym tylko sprostować, że to nie jest nasz pomysł, to jest pomysł Grzegorza Kruczka. Myśmy ten pomysł tylko przedstawili panu burmistrzowi. Burmistrzowi się spodobał, więc idziemy w tą akcję. Myślimy, że akcja będzie kontynuowana i chcielibyśmy w następnych latach zrobić taki projekt, żeby po prostu te cebulki kupowali mieszkańcy, którzy już nie mieszkają w Drawsku, są rozsiani po całym świecie, żeby mogli kupić te cebulki, przysłać do nas, a nasza młodzież, nasze dzieci te cebulki posadzą.
Pomysł jest, żeby sadzić tylko w parku tutaj, czy gdzieś również w innych terenach miasta?
Myślę, że w pierwszej kolejności park, potem jak nie starczy miejsca, będziemy sadzić wszędzie, gdzie się da, żeby nasze miasto było ładne, kolorowe i zielone.
Grzegorz Kruczek, pomysłodawca dzisiejszej akcji. Skąd pomysł na tak nietypową akcję w Drawsku Pomorskim?
Jeszcze 2 lata przed tym, zanim pojawiły się krokusy w Szczecinie, ja u siebie sadziłem krokusy. Przyjęły się, ładnie wyglądały, spodobało mi się, dosadziłem kolejne, rosną do dzisiaj. I tu kiedyś z doktorem Głuchowskim rozmawiałem, namawiałem go kilka razy. Zgodził się, tu gmina zakupiła krokusy i z dziećmi z naszej szkoły podstawowej numer 1 posadziliśmy w zeszłym roku krokusy pod wiśniami.
Na wiosnę była wielka radość, że te krokusy w ogóle wyrosły. Dzieci przychodziły, robiły zdjęcia, przyprowadzały rodziców. Jest to taki bardzo miły akcent kolorystyczny po długiej zimie. I wszystkich cieszy. Przychodzą, widzą kolorowe kwiaty, uśmiechają się. Nastraja to bardzo pogodnie. I stąd cała akcja. Rozpropagowaliśmy ją trochę dalej, sadzimy dalej. Może w przyszłym roku posadzimy z drugiej strony.
Ile dzisiaj kwiatów zostało posadzonych?
No jeszcze nie są posadzone, ale będzie posadzonych 10 tysięcy. Także to się wydaje duża liczba, ale krokusy muszą rosnąć w grupie, w dużej grupie. Wtedy wyglądają najlepiej. Pojedyncze sztuki są praktycznie niezauważalne. Muszą rosnąć w dużej grupie.
To jest specjalny sposób sadzenia tych krokusów?
Czy specjalny? Do ziemi. I one rosną. <laughs>
Za kilka miesięcy jakie kolory będziemy tutaj widzieli w Drawskim Parku?
A to już tylko doktor Głuchowski wie i trzyma w tajemnicy. Niespodzianka będzie na wiosnę. Ale generalnie będzie tutaj dominował jeden kolor.